Dzień dobry, witam Was serdecznie na moim kanale i zapraszam na mój nowy film Vlogmas 17/2022. No faktycznie zbliżamy się coraz szybciej do świąt. Już niewiele, no równy tydzień, w sobotę za tydzień Wigilia. Równy tydzień nam został. Więc zacznę od kalendarzy, może troszeczkę to oświetlenie poprawię, może lepiej, żeby padało na moją twarz. I zacznę od kalendarzy. Zacznę tu od tego kosmetycznego, bo już <laughs> wypadł mi ten krem na noc do ciała. Już otworzyłam, bo nawet tak chciałam, byłam ciekawa tego zapachu. Takie bardzo, bardzo sympatyczne, maślane takie. No i tradycyjnie pod numerem 17 czekoladka. Gdzie ta 17? Gdzieś tu. Czekoladka. Czeka na później. No cóż, zmieniam okularki jak na razie. Napiję się herbatki tradycyjnie. Herbatki malinowo-żurawinowej w moim pięknym kubeczku. Bardzo smaczna. Dzisiaj byłam na spacerze oczywiście, chociaż temperatura no nie jest tak źle, minus 4, odczuwalna minus 3, także to nie jest wcale źle. No od rana, jak wstałam rano, to taka piękna szać na drzewach. Troszeczkę migawek Wam zrobiłam, to zobaczycie, jak to ładnie wygląda. No trochę śniegu mi brakuje, no ale ta szać zrobiła swoje dzisiaj. Cały dzień pięknie, te krzewy, drzewa pięknie wyglądają, takie oszronione.
Białe. Także urok jest rzeczywiście niesamowity, uroczo to wygląda, wszystko taka zimowa sceneria. Chciałam Wam dzisiaj pokazać, co w moim mieście w Stargardzie się odbywa. Co miesiąc dostajemy za darmo taki stargardzki informator samorządowy. Porzucony jest do skrzyneczki, ktoś to roznosi i takie właśnie różne sprawy, które dzieją się w mieście, jakieś sprawy lokalne, urzędowe, ale nie tylko, i rozrywka, i jakieś, no, jakaś pomoc, jakieś informacje, które no, wypadałoby wiedzieć, żeby dotarły do szerszego grona ludzi, więc to wszystko w takim informatorze jest zawarte. Tutaj przede wszystkim jest wstęp, życzenia są naszego prezydenta Stargardu, pana Rafała Zająca, życzenia świąteczne oraz życzenia na kolejny 2023 rok. W każdym bądź razie zaczęliśmy od życzeń, baterie ze Stargardu, światowe soki, Hydra Specma inwestuje w parku. Tu są po prostu artykuły, które no, nie będę Wam tutaj czytać wszystkich, nowe otwarcie księżnicy, ale bardzo mnie docierają z pomocą dla osób jakichś bezdomnych, dla osób, które tej pomocy potrzebują. Centrum Socjalne Caritas, Stowarzyszenie Ludzi Bezdomnych. Tu są od razu podane miejsca, gdzie takie osoby mogą się zgłaszać lub zgłosić takie osoby, bo to teraz ta temperatura minusowa to jest rzeczywiście niebezpieczne dla takich osób. No i tu zobaczcie, Stargard w świątecznym klimacie, jakie piękne ilustracje. Przepiękne. Tak wygląda ozdobiony Stargard. Mikołaje w trasie, to też była taka, ja sama spotkałam ich, ale akurat nie wtedy szłam do banku, więc nie zatrzymywałam się, ale koło papieża, koło pomnika papieża właśnie zebrali się Mikołaje. I to było tak naprawdę bardzo fajnie. I cóż tu jeszcze? Podziel się nie tylko od święta. Każdemu z nas zdarza się kupić lub przygotować za dużo żywności, szczególnie w okresie świąt Bożego Narodzenia i Sylwestra. Wiele niezjedzonych potraw i produktów trafia do śmietników. Możemy tego uniknąć w bardzo prosty sposób. Wystarczy przynieść dobre, pełnowartościowe jedzenie do specjalnej szafy przy Centrum Socjalnym Caritas, ulica Krasińskiego 19. Tu jest właśnie i tu jest ilustracja tej szafy.
No w takim okresie to jest rzeczywiście bardzo, bardzo fajne. Stargardzianie pomagają, no tu jest już no, dla osoby chorej jest pomoc. Mikołajkowa zabawa na całego. Kalendarze czekają, oczywiście jak co roku są ufundowane dla mieszkańców Stargardu kalendarze i bezpłatne i można się po nie zgłaszać. Kamerata świątecznie. Na tydzień przed Bożym Narodzeniem można wprawić się w doskonały nastrój dzięki orkiestrze Kamerata Stargard. W niedzielę 18.12 o 17 na dużej scenie Stargardzkiego Centrum Kultury rozpocznie się wyjątkowy koncert. Są jeszcze bilety na to muzyczne wydarzenie. Także no, są różne imprezy, które naprawdę są warte uwagi. I w przedświątecznym koncercie w składzie orkiestry zasiądą uczniowie średnich szkół muzycznych ze Stargardu i Szczecina, uczestnicy warsztatów orkiestrowych. No to też takie jest naprawdę. A tu mają serca na dłoni. Cóż to takiego jest? Swoją postawą każdego dnia udowadniają, że pomaganie potrzebującym to wielka wartość. No to rzeczywiście, to muszę sobie to przeczytać, bo to jest... No wszystko przeczytam <laughs> tak dokładnie, bo na razie to czytam tylko wam takie no, urywki. Ale to jest bardzo, bardzo fajna, taki bardzo fajny informator, tak jak już mówiłam, no, trafia do szerszego grona ludzi i każdy coś może dla siebie znaleźć. No ja w informacje takie wchodzę w info stargardzkie, więc na bieżąco wiem, co się dzieje, ale są ludzie, którzy nie mają jakiegoś takiego kontaktu, nie kupują gazet, bo przecież są gazety. Głos Szczeciński, Kurier Szczeciński i to no, Gazeta Stargardzka, takie informacje są, ale za tamte gazety trzeba zapłacić, a to jest darmowy informator. Także tyle chciałam Wam o tym fakcie powiedzieć. Znowu herbatka w mojej scenerii pięknej. Lubię takie kwaskowe smaki, tak jak właśnie jak ta herbatka ma. No i cóż mogę Wam jeszcze powiedzieć w tym okresie przedświątecznym? No jeszcze będą odcinki, to jeszcze zawsze coś tam się znajdzie. Za chwileczkę obejrzycie taki mój mały kącik kulinarny. To wszystko 17, dzisiaj 17, to wszystko 17 było robione i zakupy robione 17 i przygotowywałam posiłki 17 i do Was mówię 17, także wszystko na bieżąco jest zrobione, a jeszcze chcę zmontować, także tak to wygląda. No to cóż, dziękuję Wam za to, że zajrzeliście do mnie. Dziękuję bardzo, dbajcie o swoje zdrówko, trzymajcie się ciepło. Na razie, do zobaczenia. Pa, pa.
Dzisiejsze zakupy z koszyczka. 17, sobota. Na świeżo zakupy zrobione. Mój chlebek żytni ulubiony. Ćwiartka tylna z kurczaka. Dwa ogórki gruntowe. Porcja warzyw. Tutaj mam mandarynki. Dzisiaj były w takiej dosyć przystępnej cenie. No i tutaj jabłuszka. Jabłuszka dzisiaj były po 3,98. Ostatnio kupowałam po złoty coś tam. Także dzisiaj nie. No i jedna papryka, mleko. I za to wszystko zapłaciłam 50 zł 79 groszy. Nic wielkiego, takie podręczne zakupy. Nie wiem, czy mówiłam jeszcze o tej kiełbasie szlacheckiej, chyba nie. Jeszcze kiełbasa szlachecka. Taka podwędzana. No nic, nic wielkiego, naprawdę nic wielkiego. No ale cóż. Miałam inny pomysł na obiad, ale wróciłam z zakupów, przeszłam się i tak mi zapachniało rosołem, że niewiele myśląc przygotowałam na rosół. No i tym sposobem będzie taki delikatny rosół z kurczaka. Już tu wszystko mam przygotowane, warzywa, także nastawiam. Rosołek się gotuje na wolnym ogniu, makaron też. Do rosołku dodam zaraz jeszcze suszoną pietruszkę i magę. Ależ będzie apetycznie, już fajny zapach się roznosi. Rosołek już gotowy, pachnący. Tak mi dzisiaj zapachniało, że musiałam sobie <laughs> ugotować. Mogę zajadać. I oto jest sałatka warzywna. Sałatka z warzyw wyjętych z rosołu. Warzywa się ugotowały. Ja je wyjęłam, ostudziłam, pokroiłam. Ugotowałam do tego 3 jajka, 4 nieduże ziemniaczki. Co tam jeszcze dodałam? Dodałam 2 ogórki kiszone, troszeczkę pory świeżej skroiłam, bo ja lubię. Sól, pieprz do tego i cóż jeszcze? No i oczywiście majonez. Niewielką ilość, ale dodałam. No tak mi się żal zrobiło, prawie 6 zł zapłaciłam za te warzywa, a dałam specjalnie więcej do rosołu, bo chciałam, no już z tą myślą, że zrobię tą sałatkę, ale chciałam, żeby był taki aromatyczny, bo to wiadomo, jak da się więcej warzyw, to ten wywar jest smaczniejszy. No i cóż, wyrzucić? No szkoda, tak jest apetyczna akuratnie na niedzielę. Jest apetyczna przekąska.
Dwa w jednym. Co ja mówię? Trzy w jednym. Została mi porcja mięsa, na której gotował się rosół. I jak myślicie, co ja zrobię? Mam wywar, mam marchewkę ugotowaną, zostawiłam trochę groszku, mam żelatynę. No tak, zrobię galaretkę drobiową. Mięso pokroję i wszystko później Wam pokażę. Także dzisiaj tak oszczędnie. <laughs> I moja drobiowa galaretka gotowa. Na sam spód dałam groszek i marchewka jest pokrojona. Później mięso pokroiłam bez skóry. No i tu oczywiście w rosole rozpuściłam żelatynę i zalałam galaretkę. Teraz czeka do wystygnięcia i dopiero później dam do lodówki. Także tak dzisiaj u mnie wygląda. 3 w jednym. <laughs>